Cześć, siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, piwunio, jak to mówią. Dzisiaj na moim kanale same przyjemne rzeczy. Najpierw zaczniemy sobie od wyłonienia zwycięzcy konkursu, w którym do wygrania jest Commodore 64 wersji C wraz z sprawnym zasilaczem oraz dorzucam jeszcze styropianki do niego, które gdzieś tam znalazłem. Tak więc taki fajny, bezpiecznie zapakowany komplecik zaraz poleci do osoby, która zostanie tutaj przeze mnie z tyłu na tym komputerze wyłoniona w odpowiednim skrypcie. Nie będę Was trzymał w niepewności, zaraz do tego przystąpimy, ale najpierw chciałem Wam bardzo podziękować, że tak aktywnie uczestniczyliście w filmie, dawaliście łapy we wszystkie strony, zostawialiście mnóstwo komentarzy, bo komentarzy jest prawie 500 na obecny czas, subskrypcji wzrosło też bardzo dużo, a film dochodzi już do 8000 wyświetleń, tak więc dzięki, Amiga 4000 przyjęła się, przeczytałem wszystkie komentarze od początku do końca i jak miałbym tak naprawdę wybrać ten najlepszy z nich wszystkich, to bym po prostu nie potrafił, bo praktycznie każdy komentarz taki. Zdarzyło się też parę komentarzy nieprzychylnych, parę takich komentarzy dziwnych. Niestety, no, tacy ludzie się zdarzają, pozdrawiam ich serdecznie i nie każdemu dogodził, jeszcze się taki nie urodził. Ja w każdym razie zaraz przystąpię do losowania, ale po losowaniu zapraszam Was, zostańcie ze mną, będziemy tutaj sobie rozmawiać o Amidze 500 Plus z Wichrem, z Witcherem, tą Amigą, którą kiedyś kupiłem na 4000 subskrypcji, w sumie nie tak dawno. Ona przeszła gruntowną modyfikację, renowację, zostały w niej poczynione duże zmiany, chciałem Wam pokazać, to będzie kolejna część tego filmu właśnie. Kiedyś były bodajże dwie albo trzy o tej Amidze i dzisiaj będzie kolejna, pokażę Wam, jak zamontowałem na niej WHDLOAD, jak została zmodyfikowana przez pewnego fachowca, o którym zaraz opowiem. Wszystko mam spisane na liście, będziemy zaraz sobie oglądać, a teraz zapraszam Was do wyłonienia zwycięzcy. Jedziemy. Skrypt mamy już tutaj załadowany, link z filmu konkursowego już wkleiłem tutaj. Zaraz naciskając ten zielony magiczny przycisk zostanie wylosowany tutaj szczęśliwiec, który zgarnie ten zasilacz, ten komodorek, o którym mówiłem. Tak go tutaj położyłem przy klawiaturze od peceta, tak żeby był tutaj w tle. I jeszcze jedna sprawa, jeżeli dalej będziecie tak aktywnie uczestniczyć w moich filmach poprzez komentarze, lajki, subskrypcje i tak dalej, to konkursów takich jak ten podobnych będzie o wiele więcej z takimi właśnie takiego typu nagrodami. No to co, jedziemy z tematem Pick Random Comment. Uwaga! Mariusz K. Miałem kiedyś takiego Commodore 64, ale komuś pożyczyłem i nie pamiętam komu. Dobrze się składa, bo właśnie przed chwilą wygrałeś tego oto Commodorka z tym zasilaczem. Gratuluję Ci, Mariusz K. Jeszcze tutaj Wam pokażę z bliska, żeby nie było, że coś ściemniłem.
Mariusz K. Cyk. Gratuluję Ci, dobry kolego. Dzięki, że zostawiłeś komentarz. Opłacało się. Zgłoś się do mnie na maila, który jest pod filmem. A my przechodzimy do Amigi 500 Plus i modyfikacji. Przed Wami moja Amiga 500 Plus, która została zakupiona na 4000 subskrypcji. Ci, co nie widzieli, to będą mieli okazję sobie przypomnieć, ponieważ pod filmem wkleję linki odnośnie zakupu, unboxingu, podniecania się i oglądania tej Amigi. Teraz przejdziemy bardziej do konkretów technicznych, gdyż Amiga w pełni nie była sprawna na tyle, ile ja bym chciał. Musiała przejść pewne modyfikacje oraz pewne rzeczy trzeba było w niej naprawić, zmienić. Wysłałem ją do fachowca, do Wrocławia, do kolegi Daniela, który ogarnął ją naprawdę wyśmienicie. Dałem mu wolną rękę do tego, aby zmodyfikował ten sprzęt tak, aby on działał całkowicie poprawnie i służył mi następne 20 lat, tak bez zająknięcia. Mam tutaj maila, w którym wypisał mi dokładnie co i jak. Zaraz będziemy sobie czytać. Najpierw jednak przejdziemy do tego, co jest tutaj w środku i po kolei będę Wam omawiał. Odsunę sobie klawiaturkę, żeby było widać tutaj piękny Wicher 500i. Więc tak, mamy tutaj maila, w którym Daniel pisze: oto wykaz czynności oraz uwagi dotyczące bezpieczeństwa. Pierwsza rzecz, jaką zrobił, to wymienił kondensatory na japońskie niskoimpedancyjne. Widzicie, tutaj są kondensatorki wymienione, czyli fajnie, bo temat odpada. Ja nie będę musiał tego robić, bo mi to by wyszło, wiecie jak, super by mi to wyszło. Tutaj przesunę, bo mi spada. W każdym razie to już mam zrobione z głowy, czyli bardzo się cieszę. Potem mamy naprawę złamanego pinu w wichrze, czyli wymiana. Złamany pin wziął się stąd, że jak chciałem wymienić romy, kości Kickstart, podniosłem rom, podniosłem wichra do góry, delikatnie wyciągając z podstawki i po prostu wypadł, dosłownie odłamał się, wypadł jeden z pinów, co trzeba było już porządnie przerobić, wylutować cały ten tutaj pin i wsadzić go na nowo. Zostało to zrobione, potem przy wyciąganiu wypadł z drugiej strony, tak więc tutaj ewidentnie było coś skaszanione i trzeba było to poprawić w taki sposób, jak zaraz Wam przeczytam. Wymiana podstawki pod CPU na płycie głównej na precyzyjną. Udało się zrobić, aby tylko jedna podstawka była potrzebna, dzięki czemu zmieściło się jeszcze chłodzenie na CPU, wicher i nawet karta jest poziomo. Karta jest poziomo, ponieważ karta była wygięta. Jeżeli zamontował tę podstawkę precyzyjną, to to się chyba troszkę wszystko podniosło, przez co karta leży nam w poziomie. Wcześniej dotykała tutaj romów i się wyginała. Teraz jest wszystko w poziomie, co mnie bardzo cieszy. Trzeba było również wymienić kondensatory pod wichrem aby leżały na boku i były niższe. Pod wichrem były kondensatory, tak więc pewnie je tutaj Daniel wymienił i o, nawet tu widzimy, że jeden jest położony, leży sobie, śpi, odpoczywa. Montaż diody LED HDD w obudowie bez wiercenia z konektorami do odczepiania. Tutaj mamy, widzicie, podpięty pod diodę LED. Tutaj na wichrze jest fajnie wyprowadzone, że nam dioda sygnalizuje pracę. Jest ona tutaj wsadzona, jest ona w kolorze zielonym, mogłaby być w kolorze czerwieni, tak jak czerwona jest tutaj dioda w mojej klawiaturze. Niestety mamy zieloną, ale to jest nie kłopot, żeby ją zmienić na czerwoną i przesunąć może gdzieś tutaj. Myślę, że to sobie zaraz zrobię, zaraz znaczy no za jakiś czas. Następnie montaż przewodów INT2 oraz OVL zamiast pazurków, które łatwo się odczepiały. Przewody z konektorami wlutowane są na płycie, bo tak. Mieliśmy tutaj pazurki, które do ODD wchodziły tutaj i tutaj i były podpinane do wichra. To było standardowo proponowane przez producenta tej karty. Niestety nie zdawało rezultatu. Znaczy zdawało, no trzymało się, ale jedno gdzieś szarpnięcie powodowało, że wypadały. Potem trzeba było sobie na nowo przypominać, w którym tutaj pinie były doczepiane. Tak więc tutaj mam już na stałe to przylutowane. Nie muszę się o to martwić. Potem mam montaż gniazda baterii wraz z diodą zapobiegającą ładowaniu baterii. Nowa bateria Maxell. Nie uruchamiać bez włożonej baterii, ryzyko zwarcia plusem z minusem na gnieździe. Sprawdzono zegar, działa po odpięciu zasilania. Czyli mamy tutaj piękną bateryjkę CR2032. Widzicie, jest tutaj, widać ją tam. Chyba widzicie, kawałek pięknie błyszczy się. Wcześniej oczywiście nie było żadnych śladów po zalaniu, nie trzeba było nic tutaj drutować i jest elegancko, naprawdę. Chłodzenie procesora, z tym było najwięcej roboty, trzeba było kupić sporo rodzajów radiatorów, bo nie wiadomo było, które w praktyce będą najodpowiedniejsze. Koniec końca użyto do tego Raspberry Pi, czyli mamy tutaj pyk, pyk, te radiatorki aluminiowe chyba to są. Radiator nie jest na środku procesora, bo zawadzałby o klawiaturę. Jak widzicie, jest przesunięty w tą stronę, do góry. Dalej mamy, doprowadzono silikonowo, to jest teraz, słuchajcie, hit największy. Doprowadzono silikonowy przewód, zwykle używany do pędzenia płynów dezynfekujących. Z drugiej strony przewód podpięty jest do wentylatora 3 cm 5 V, 4 cm był za duży poprzez konwerter z papieru i taśmy pakowej. Początkowo plan był, aby wentylator poprzez rurkę dmuchał powietrze na radiator procesora, ale rozwiązanie okazało się trochę słabe. Większość powietrza odbijała się z powrotem w kierunku wentylatora. Podmuch przez rurkę był słaby, a wentylator męczył się przy tym, więc odwrócono ciąg i ciepłe powietrze jest zasysane z radiatora. Jak bardzo jest lepiej niż przy dmuchaniu, ciężko stwierdzić, ale testowałem i na pewno działa stabilnie. Trzeba było uszczelnić konwerter, na przykład zakładając otwory od mocowania śrub w wentylatorze, aby powietrze nie dostawało się z niewłaściwej strony. Silikonowa rurka zaś przymocowana jest do klawiatury od spodu taśmą pakową, tak aby zawsze była na swoim miejscu. Żadnego wiercenia i brudzenia klejem, w razie czego resztki kleju możemy zmyć izopropanolem. Tu się rozczytałem teraz, jakbym czytał jakąś lekturę tutaj, a pokażę Wam, co tu się stanęło pod spodem. Patrzcie, mamy Rurkę do pędzenia bimbru podłączoną pod wentylator. Tutaj mamy zaślepki, te, o których Daniel przed chwilą pisał, a ja to odczytałem. No i tutaj to powietrze jest tak jak on tutaj napisał, to teraz jest odwrotnie, bo jednak później żeśmy stwierdzili, że to drugie zastosowanie będzie o wiele lepsze, ale widzicie, wiatraczek tutaj spełnia swoją funkcję przez tą rurkę, która jest na tyle tak przyklejona, że jak osadzimy ją tutaj w slotach na klawiaturę, to zawsze będzie ustawiona tutaj bardzo blisko procesora. Zaś sam radiator musimy przesunąć tylko, nie radiator, sam wentylator musimy przesunąć tylko ociupinkę tutaj w stronę tej mojej tutaj pięknej Chinona sprawnej, działającej stacji dysków wewnętrznych. O! Stacji wewnętrznej, nie stacji dysków wewnętrznych, gamoniu. I tak, co mamy dalej? Dalej mamy tak, wszystko jest polutowane, porobione, soft na karcie poprawiony, doinstalowany. Zasilanie wentylatora tego tutaj doprowadzono z głównej linii zasilania pod płytą z gniazda zasilania zaraz za cewką. Można było spróbować ukraść stacji dysków, ale wentylator pobierany prąd przez wentylator mógł zakłócić pracę tej stacji. Tak tutaj piszę. Na koniec dodał jeszcze, że koszt materiałów najwięcej wyniosły radiatory, sporo mi zostało wraz z wysyłką tych materiałów na oko około 150 zł. Czas i wysiłek co łaska. Może być w towarze, ewentualnie Bóg zapłać. Czyli mamy tutaj kolegę, który aspiruje na miano księdza, a ci, co chcą, aby im Bóg płacił, to wiecie. Ja na pewno kolegę wynagrodziłem i jest, myślę, zadowolony. Ja jestem też bardzo. A teraz przejdźmy do uruchamiania. Zobaczycie, jak startuje system z tej Amigi i co ja tam w tym systemie mam. No i oczywiście zagramy sobie w grę, bo jakby inaczej. Tak więc jedziemy. Dobra, Amiga sobie wystartowała, zaraz będziecie tutaj wszystko idealnie widzieć. Podniosłem ją specjalnie troszkę tutaj do góry. Tutaj jest dioda jedna, tam jest dioda druga, która sobie mruga, ale oświetlenie trochę zakłóca ten widok tego mrugania. Ja mam tu wszystko podpięte, zagramy sobie w gierkę. Najpierw zresztą zobaczycie sobie, jak to wystartuje na tej mojej karcie CF. System się pięknie wczytał. Ja troszkę jednak zrobię tak bliżej, żebyście lepiej widzieli, moi drodzy. Podniosę Wam. Mamy tutaj co trzeba. System, Amiga, gry. Poukładane na razie tak. Ja sobie potem to wszystko zrobię po swojemu. Mamy 1 mega pamięci graficznej, pozostałe 7 i 243. Tak widzicie. Zagramy sobie dzisiaj w gierkę, ponieważ do systemu na razie zaglądać nie będziemy. Na to też przyjdzie czas na bardziej takie, że tak powiem, Trudniejsze sprawy, nudne, najciekawsze są gry. Jest dzisiaj piątek, trzeba się wyluzować. Puścimy sobie grę Fire and Ice, ponieważ przeglądałem ostatnio YouTube i tam znalazłem filmik o jakichś jednych z najlepszych gier wypuszczonych na Amigę właśnie 500. No i tam ta gra się przewinęła. Jej nigdy nie znałem. Jak wy znacie, no to super. A jak nie znacie, to poznacie ją razem ze mną. A ci, co nie znają, to sobie fajnie tutaj zaraz ją przypomną. Ja oczywiście alfabet zapomniałem, jak już idzie. Jest Fire and Ice. Czy głośniczki. Fire and Ice. Mogą trochę chrupnąć, uwaga. O, bo mam tutaj mały kłopot z nimi, ale powinno być luks. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Zaraz nam skoczy muzyczka. Wczoraj sobie na chwilę włączyłem, zobaczyłem, chodzimy tutaj jakimś takim dziwnym wilkiem. Tak jest, wilk sobie gra. Fajna muzyka będzie w grze, w ogóle gra całkiem przyjemna. Chwilę sobie pogramy, bo dawno żeśmy nie grali. Ja też muszę odpocząć, bo się nagadałem jak rąbnięty. Tu się nam pokazuje mapa. Muzyka jest naprawdę czadowa. Chodzimy takim gościem. To jest chyba wilk albo pies. Chu wie, co to jest. Dobra. I strzelamy takimi kuleczkami lodowymi, tak mi się wydaje. I wszystko, co zastrzelimy, zamienia się w lód i wchodząc w to, po prostu to niszczymy. O, Małysz też jeździ. Chodź tu, gnoju. O! Dlaczego zginąłeś? Morświny, czy co to jest w ogóle? I ja pierdolę, już by mnie zabił ten. Kurde, miałem nie przeklinać dzisiaj. Wiedziałem, że jak włączę grę, to będzie. Tutaj strzelając w to dostajemy coś, co nie wiem jak użyć. Jakieś takie kropki to może być. A, takie rozpryski. Widzicie, jak to teraz fajnie włączam sobie 500 i mam od razu system, mam gierki. Coś pięknego. Mało jest takich Amig. Większość to 1200 albo 600, a tutaj mamy 500. Zawsze chciałem taką. No i mam.
Ptaszka żeśmy kilnęli. Aha, i zbieramy takie pistki, gwizdki, tam na dole są, w kształcie klucza. Chyba musi się tam otworzyć na dole wyjście. Co to tak jebło tam? Ta chmura, nie wiem co ona wyprawia. Mamy w nią wskoczyć? Gówno tam. Dlaczego ona puszcza jakieś... Dobra, chodźmy stąd. O, Eskimos też jest. O. Ale fajny dźwięk był, ala z Atari. Znowu. O, coś napierdala tam. Czyli oczywiście z kulturalnych wywodów na temat Amigi, konkursów i wstępów zrobiła się obora wulgaryzmów. No Jezus. Ja muszę teraz się skoncentrować, bo przecież zginę zaraz. Wskakuj, gościu, na tą lampę, nie denerwuj mnie. Zbieraj monetki. Boże, to był... Noż, to był pies, który jest moim przyjacielem. Ja myślałem, że to jest wróg i dlatego spadłem. Jeszcze raz zapierdzielać do początku. O, mamy klucz. Czyli w dupie mam, idę tutaj. O. Widzicie, i tak się przechodzi pierwszą planszę. Bardzo ładnie. Dobra, tak sobie sprawdzałem, czy jakieś kombinacje na Joyu. Znowu ten pies, a to on jest moim przyjacielem, a ja przez niego po prostu tracę równowagę. Przestań skakać tam, mały gnoju. Ja pierdolę. Dobra, pingwina kilniemy. Co tu jeszcze łazi? Eskimosik. Dalibyście jakieś życie, bo chyba straciłem wszystkie. Kurwa Małysz. No nie no, tak fajnie się grało. I się zesrało.
No niestety padło. Dobrze. Moi drodzy, podsumujmy sobie to wszystko, co tutaj się przed chwilą wydarzyło. Witam Was jak zwykle w podsumowaniu. Amiga spisuje się bardzo dobrze. Specjalnie włączyłem tą grę, żeby sprawdzić, czy pod obciążeniem będzie wszystko śmigać. Jak widzicie, wszystko śmiga, nic się nie wiesza, teraz jest w porządku. Wcześniej jednak był problem, przegrzewało się, działo się cuda, a tutaj rureczka od bimbru plus wentylatorek załatwił sprawę. Dziękuję, Daniel. Przede wszystkim też chciałem podziękować Wam za to, żeście tak licznie brali udział w konkursie. Zachęciło mnie to do kolejnych konkursów pod warunkiem, że będziecie teraz aktywnie równie brać udział na przykład w tym filmie, komentować, zostawiać łapki i subskrybować. Ja Wam bardzo dziękuję. Mariuszowi K. bardzo gratuluję. Kolego drogi, proszę Cię, odezwij się do mnie na maila, który jest pod filmem. Jeżeli nie zrobisz tego w ciągu tygodnia, będę musiał wylosować następną osobę. Tak więc proszę o czujność, mówcie, krzyczcie, rozgłaszajcie. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Cześć!